Według najnowszych badań dotyczących cyfryzacji naszego kraju, trzech na pięciu Polaków zainteresowanych jest podpisem elektronicznym. Sporo. Natomiast jeśli jesteś przedsiębiorcą, który ceni swój czas, wygodę podpisywania i bezpieczeństwo dokumentów, to koniecznie zainteresuj się podpisem elektronicznym kwalifikowanym. Uwierz mi, to narzędzie, które będziesz doceniał każdego dnia. Do tej pory nie korzystałeś z e-podpisu? Pewnie więc zastanawiasz się, czy będziesz wiedział, gdzie kliknąć, jak sprawdzić, czy dokument został podpisany. A na samą myśl o błędzie na ekranie wolisz od razu pojechać do urzędu i stanąć w kolejce. Mam rację? Spokojnie. Wszystkiego Cię nauczę. Krok po kroku. Przygotowałem kurs, dzięki któremu do perfekcji opanujesz podstawowe czynności związane z podpisywaniem e-dokumentów i dowiesz się, jak w pełni wykorzystać potencjał tego rozwiązania. Przewiń ekran w dół i sprawdź, czego Cię nauczę. Do zobaczenia na platformie edukacyjnej.